Do zobaczenia w moim świecie. Minecraft.
Witam, spotykamy się tam, gdzie skończyłem. Jak widzicie, tutaj mi się przetapia żelazo. Będę je potrzebował na dwa, trzy żelazne kilofy gdzieś. Mam sześć, to tylko trzy będę potrzebował. No i jak widzicie, już mam trzy. Teraz trzeba zrobić to, co trzeba. I idę, jak mówiłem, dokończyć do tej jaskini, w której było dużo fajnych rzeczy i tam diamenty widziałem. Chcę je, to sobie zrobię diamentowy kilof i będę już mógł robić portal do Netheru. E. Dobrze, więc już pójdę. Jak widzicie, ten tunel, co kopałem. Jeśli ktoś nie widział tego filmiku, jak kopałem tunel, proszę zacząć od początku oglądać moje filmiki. Wiele rzeczy się nauczysz. Wiele rzeczy zrozumiesz. Yy, poznasz w ogóle, jak zaczęły się te filmiki z tej serii. Ogarniesz to trochę. Ja też za bardzo, za bardzo nie czaiłem na początku, jak tam się wszystko robi. Więc to tutaj jeszcze można. Seryjnie głęboko to kopałem. Myślałem, że pójdzie, że tam zejdę trochę i już będzie. A już jestem. Tak się tylko wydaje. Gdzie ta woda? Oj, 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 to tam jest. Aha, tutaj było... Ty, złoto! Czemu ja tutaj wcześniej nie poszedłem? Ty! Nie te diamenty, tylko to niebieskie gówno. Nie wiem, co to, jak to się nazywało. Nie pamiętam tego. A ja złoto, złoto i, i żelazo. Dobra, nie było niego dużo. Może potem wykopię ten węgiel, jak kiedyś mi zabraknie. Na razie mam węgiel i mogę zrobić w każdej chwili. Aha, tutaj byłem. Nie, tutaj nie byłem. Nie, byłem. Nie, nie byłem. Nie no. Muszę się zdecydować, byłem czy nie byłem. Kopię trochę kamienia, bo na pewno mi się przyda. Że... O, ty, miedź znalazłem w ścianie. Nie no, fajna ta jaskinia jest. I złoto nawet. Pierwszy raz się kopałem ścianę w życiu, jak jestem w jakiejkolwiek jaskini i znalazłem takie rzeczy. Chyba najlepsza jaskinia, w jaką w życiu wpadłem.
To lepszej trafić nie mogłem. Jak widzicie, teraz będę już miał lepsze E Q w naszych filmikach. Zasrany węgiel, nawet go nie zbieram. Gówno jedno. Nawet z, z, tutaj jestem, to... Dobra, przeszedłem. Skoczę tam na dół. Ui. Ale fajnie było. Coś tam jest? Nie no. Żelaza to ja mam dużo. Tam pójdę tylko na chwilę, bo zaraz się zgubię i będę miał problem. Laguje trochę się. Lagi są przez to, że tutaj po prostu nigdy nie byłem. Dobra, już zebrałem redstone. Tutaj jeszcze chciałem zebrać. I się pogubiłem, gdzie wcześniej było wyjście. Tutaj nie byłem, tutaj była ta lawa. Ale ten redstone widziałem wcześniej. Potem tutaj wrócę, bo zaraz umrę i będą straszne rzeczy, bo stracę te wszystkie itemki. Jakaś głębina była. Dobra, zgubiłem drogę. Teraz zaczaję, gdzie jestem. Dobra, to chyba trzeba iść tu. Tu jest lawa. Nie, tam znaczy nie ma lawy, znaczy jest. Znaczy gdzie ja poszłem? Czyli tam jest wyjście. Jest, mam rację. No tutaj nie ma wyjścia. Aj, się zgubiłem. Miałem rację, że się zgubię zaraz. Ale nie umrę, przeżyję jakoś to. No i co tutaj zrobić? Redstone.
Szlak, gdzie wyjście? Nie no, tam powinno być. Tutaj to chyba jest wyjście. Czy nie mam racji? No zgubiłem się. Jaki kur... Nawet nie byłem. Dobra, zapalę światełko. O, tutaj byłem. Czemu ja tam nie szedłem? Dobra, to jednak wykopię ten redstone, co tutaj jest na ścianie. Zawsze mi się przyda. Tam coś jeszcze jest. E, sam redstone to. A mało tego redstone'a tutaj nie ma, jak widzicie. Fajną jaskinię sobie znalazłem, dlatego warto kopać zawsze w dół. Ja tam zawsze, jak mówiłem, w piwnicy kopię, to... Ja no, ja uciekam stąd. Stamtąd na górze skoczyłem. Jak widzicie, od razu pozbierałem sobie kamienia. Mogę wejść bez żalu. Rzeczy tam już nie były, tylko węgiel i tam chyba żelazo, ale nie jestem pewny, nie pamiętam. Tak nie przyjrzałem się dokładnie. Tutaj chyba wyjście jest. Tylko że teraz nie pamiętam. E, przepraszam. Już jestem, już naprawione. Aha, już wiem, gdzie jestem. Tutaj, tutaj. Chyba w górę się wchodziło, jeśli dobrze pamiętam. Tam to się nie wchodziło. Tu, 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 tu. Szlak. Tak, to przez wodę się wtedy... Szedłem wtedy przez wodę, jeśli przez wodę, jeśli dobrze pamiętam. To nie było tu, to jest przecież taki mały strumyczek. A pamiętam, że tam, to, czyli tam w bok był. O, tam jak się spływa. Już widzimy to światło. Już widzę, gdzie to było.
Się trochę boję tutaj być, ale pójdę tam dalej, sprawdzę, co jest. Może też znajdę diament albo złoto. Chyba że spadnę gdzieś to. Znalazłem chyba żelazo. Nie. Znalazłem tylko głupi węgiel. Tam tylko woda jest, tam nawet nie będę zgłębiał. Tam może coś będzie, ale się boję, że spadnę czy coś nagle. Wiecie, umrę z takimi rzeczami. Dobra, skoczyłem sam. To teraz będzie najtrudniejsze. Przekopywanie się za sera. Jak ja tego nienawidzę. Wątpię, czy ktoś lubi, ale może ktoś lubi. To żeby nie było, że niby go wyzywam. Powiem, że nie wyzywam nikogo, kto lubi się przekopywać, po prostu ja nienawidzę. Jak widzicie. O, węgiel sobie zbiorę niechcący, se zacząłem zbierać, to dokończę. Co to? Aha, to niebieskie. Więcej tego jest. Trochę się boję tutaj być, ale nie. Dobra, trzeba iść dalej. Fajna jaskinia się znalazła. O, pierwsze diamenty. Wtedy nawet nie myślałem, że tylko dwa będą. A ile jest? No. Dobra, na razie znalazłem dwa, więc teraz będzie trzeba więcej trochę. No. Będzie trochę tutaj diamentów.
Dobra, ile jest diamentów? Cztery, tak? Cztery, tak. Dobra, tam dalej nie zgłębiam się, chyba że diamenty są. Nie ma, więc już wracam na górę, na powierzchnię. Chcę przeżyć. Chcę ujść życiem z tej wyprawy. Dobra, przesunę się troszeczkę. Nie, co ja się boję. Dobra, to tutaj położę jeden klocek. No i teraz mogę. Dobra, jak widzicie, żeby nie było, że coś popsułem, to powiększę strumyczek. Kurde, prawie wpadłbym. Zaraz już wezmę, wezmę przyspieszenie i będę szybciutko w domku. Co ty tak... Dobra. Jak widzicie, uszłem życiem z tej jaskini. To było bardzo interesujące. Ciekawe. To jeszcze tutaj można powiedzieć. Mam nadzieję, że więcej takich jaskiń będzie w tej serii. Mam nadzieję, że podobał będzie się wam mój sposób znale- znalezienia różnych rzeczy. Ja oczywiście tak zawsze robię, ale nie wiem, czy wy będziecie. Dobra. Więc kolejne rzeczy znalazłem. Tutaj nic nie było, tylko tam redstone. Więc teraz idę kopać się w górę. La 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 la. Nie idę, la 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 la. Słyszeliście, ojciec sam już narzeka, ja nie pójdę, bo nie chce mi się. Pójdę o dwudziestej trzeciej się kąpać. To będzie mi pasować. Jak widzicie, tutaj wszystko robię grzecznie, miło. Zobaczę, czy mi... Pewnie już żelazo mi się przetopiło, bo ten filmik, nie wiem, trwa już z dziesięć minut ponad.
Teraz jeszcze trzeba będzie złoto przetapiać. Tam chyba tylko dwa miałem, czy cztery. Nie pamiętam, a nie chcę teraz sprawdzać. Więc zaraz skończę, już tylko wejdę na górę i pokażę. I zacznę przetapiać żelazo. Skończę. Wrzucę na YouTube i zacznę robić kolejny filmik z tej serii. Ta seria szybko się skończy, ponieważ yy, ja po prostu chcę zrobić ją szybko, a potem zacząć drugą część tej serii. Jak widzicie, oczywiście przetopiło się, to teraz to. Cześć, narka, żegna się z wami Shelion do następnej części odcinka, znaczy do serii, do następnej części.